Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wykonam pomysł od widza o niku Graczek. Dzięki wielkie za ten pomysł i pozdrawiam Cię serdecznie oczywiście. Jest to pomysł wysłania bazy, czy raczej utworzenia bazy na księżycu Joula, który się zwie Laythe, jakoś w ten sposób. No jest to z tego co pamiętam najbliższy jego księżyc, więc spróbujemy tam wysłać. Będzie tam dosyć ciężko dolecieć, no bo jak jest najbliżej, to będzie trzeba najbardziej wyhamować. Ale raczej powinno się udać. Ostatnim razem, kiedy tam lecieliśmy, no to prawie że się udało. Możliwe, że nawet gdybyśmy lecieli wtedy na ten księżyc, to byśmy tam nawet wylądowali. Ale nie lecieliśmy na niego, dlatego skupialiśmy się głównie na Joolu, przez co paliwa tam na coś nie starczyło. Tutaj przygotowałem rakietę tak, że mam nadzieję, że paliwa tego już starczy. Natomiast będzie to na tyle długi lot, że tutaj nie byłoby sensu gadanie co chwilę o czymś i no zwyczajnego, w sensie, że to będzie bardzo nudne, więc wydaje mi się, że raczej najlepiej będzie, jeżeli tutaj już się z wami przywitałem, opowiedziałem wam co i jak, a teraz zrobimy przyspieszenie. Oczywiście przyspieszenie będzie trwało pewnie i tak długo, ponieważ jest to długi proces, zanim tam dolecę i osiągnę cel, więc możliwe, że nawet taki timelapse będzie tak naprawdę bardzo długim timelapsem, więc jeśli będziecie chcieli, no to możecie sobie go właściwie przesunąć trochę do przodu. No cóż, dobra, to zaczynamy. Także bawcie się dobrze i widzimy się na końcu. Hej, hej!
Okej, jestem z powrotem, żyję na pewno. No i zobaczmy ten moment, kiedy będziemy lądować na wodzie. Mam nadzieję, że się nie rozbijemy, bo lecimy trochę dużą prędkością. No i nawet jest. Coś tam pływa, nie? Chyba wszystko działa tak jak powinno. Troszeczkę tą bazę zatopiło, wiadomo. Ale można powiedzieć, że cała misja udana. Jest to, co chcieliśmy osiągnąć. Także no, cóż więcej można powiedzieć. No super, po prostu gratulacje. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie właściwie, czy wam się podobało. Co sądzicie o takich lotach. To jest coś niesamowitego, bo jeszcze tak daleko nie byłem i nie wylądowałem tak wielkim obiektem. No, <laughs> coś niesamowitego, także komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się. Do następnego. Hej, hej!